Sprawiłem, że ponad pięciuset pacjentów uwierzyło, że mają raka, aby samemu zostać milionerem. Jestem Farid Fata, lekarz specjalizujący się w diagnozowaniu i leczeniu raka w Stanach Zjednoczonych. Byłem bardzo szanowany i dobrze znany w swojej branży, ponieważ miałem największą klinikę w Michigan. Popełniłem jednak największe oszustwo medyczne na świecie. Przyjmowałem pacjentów, którzy nie mieli raka i wmawiałem im, że go mają. Robiłem to w celu wzbogacenia się poprzez poddawanie ich intensywnym i kosztownym zabiegom chemioterapii. Aplikowałem im niepotrzebną chemię, która powodowała dotkliwe skutki uboczne. W ten sposób, niszcząc zdrowie ludzi, pobierałem ogromne dotacje od państwa. W ciągu roku potrafiłem zarobić ponad dziesięć milionów dolarów. Poszkodowanych było tak dużo, że trudno było ich wszystkich policzyć. Wśród nich znajdowali się także Polacy, którzy bezgranicznie mi ufali i pokładali we mnie swoje nadzieje. Jednym z moich pacjentów był Robert Sobieraj.